Nie pasuje.
To byśmy na stałe porę, to bym zrobił jako wydarzenie.
Tylko za 2 tygodnie, no nie w następny czwartek, ale tydzień później nie ma, bo jestem na Gespocie, więc.
No dobra, to może zrobimy za tydzień wyjątkowo, co? A później na ten?
Dobra, nie ma problemu, możemy za tydzień zrobić, a potem.
A potem właśnie przerwa i ten.
Dobra.
Jeszcze chyba musisz trochę ściszyć.
Co?
Trochę jeszcze chyba musisz ściszyć. Czy mnie słychać? Raz, dwa. Ekstra. Fajnie, że mnie słychać. Jesteśmy teraz w Buttercucie. Karol mnie będzie ciął, a ja będę odpowiadał na wasze pytania. Jest to eksperymentalny live. Takiego live'a jeszcze nie było i zobaczymy. Jak was nie będzie wkurzać maszynka, to będzie dobrze. Jak będzie was wkurzać, to trudno. To jest pro bono robię.
Do poniedziałek.
Charytatywnie. W końcu coś czarny białym, a nie tylko biali czarnym te paczki. Dawaj pytania, póki mało ludzi, to lecimy i nie ma jeszcze hałasu. Tylko mam mało czasu, bo ciężko mi będzie ten. Lepszy trening FBW czy split? Uważam, że FBW. Ogólnie chodzi o to, żeby każdą partię przynajmniej 2 razy w tygodniu ćwiczyć. Czy walić teścia krótkiego na pierwszy cykl po 30? Na razie zbadaj się, czy w ogóle ci potrzebny teść. Jakie mam korzenie? Mój stary jest z Angolii, moja matka jest Polką. Manchester pozdrawia. Akurat mam koszulkę Manchester United. Zaproś mnie kiedyś na mecz. Joachim Bina opinia. Okej, pod koniec redukcji, ale tylko jak jesteś zawodnikiem. Polo G, propsy. Ile serii tygodniowo na duże partie? Ciężko powiedzieć. Koło 20 max, ja bym powiedział. Kreatyna, betalanina, cytrulina na raz spoko. Tak przed treningiem. Przede wszystkim tak, w ogóle betalaniny, kreatyny nie ma, znaczy nie ma sensu, nie ma potrzeby stosować przed treningiem. Możesz oczywiście, ale tylko cytrulina ma na tyle doraźne działanie, żeby stosować ją przed. Ej, dawać łapy w górę, bo widzę, że słabo z tym w ogóle u was. A ludzi coraz więcej. Ten live'ik będzie krótki, od razu zapowiadam. Bo na brodę to ciężko im będzie odpowiadać, jak będzie broda robiona. Czy słucham LSO do treningu? Oczywiście, że tak. I nawet nie tylko do treningu. Uważam, że LSO Serce to jest jeden z najlepszych numerów w historii polskiego hip-hopu. Znasz, Karol, LSO Serce?
Niestety nie.
Sprawdź sobie, to jest taki undergroundowy hip-hop z nadmorza.
Dzięki za składankę, którą udostępniłeś. Na Spotify tak jest, Żubr Workout. Jakby ktoś był spragniony brzmień, pięknych brzmień na trening dynamicznych, to zapraszam. Czy na małych ciężarach można zbudować sylwetkę? Chodzi ci zapewne o dużą ilość powtórzeń. Oczywiście, że można, o ile będziesz dochodził do upadku mięśniowego. Wtedy mobilizacja jednostek motorycznych jest odpowiednia. Trening dla bramkarza? Tak naprawdę dla każdego. Czyli zwiększenie współczynnika mocy, czyli ile siły możesz w jak najkrótszym czasie wyzwolić. To wszystko wpływa na skoczność, dynamikę, no i z siły statycznej takiej, nazwijmy to treningu kulturystycznego, też trochę jest potrzeba, no bo na tym piątym metrze musisz być najsilniejszy, musisz się rozpychać, musisz mieć wyjścia na przedpole, wiesz, jak kurde, jak koń, a nie jak jakiś tam chuderlak. Jak wygląda sytuacja z fanpage'em z wykładem nowej szkoły? No niestety zatrzymało się trochę z braku czasu na kreacji loga, ale będzie, obiecuję, że będzie. Czy maszyny przejmą władzę nad światem? Raczej nie, a prędzej wolne ciężary. A ile mam w bicku, to ja nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, bo nie mierzę. Po prostu patrzę w lustro, jest coraz więcej.
Elon Musk ma chip włożyć do mózgu. Nie widziałeś tego artykułu?
Tak, ja bym sobie włożył, ja bym inaczej świadomość bym sobie zakonserwował. Już chuj w to ciało. Ile razy w tygodniu robię nogi? 2 razy w tygodniu. Tak jak każdą partię. Uważam, że to jest najbardziej relatywne, bo hejka, potrzeba to wszystko jednak strzelać na ten.
Co tam?
Jednak trzeba każdą partię robić 2 razy przynajmniej, ale częściej niż 2 to ja nie daję rady, żeby dobrą objętość zrobić.
Chłopaki dopiero. A co tam mówię?
Ej, co jest z waszymi łapami w górę, mordy? 40 osób, 20 łap w górę, co to znaczy? Co to ma znaczyć? Jaki trening polecam? Tak jak mówię, każdy, który trenuje daną partię 2 razy w tygodniu, przynajmniej 2 razy w tygodniu.
Wow. Niezłe filtry, ale na razie bez filtrów. Czy trening FBW 1,5 godziny, 5 razy w tygodniu to dobry pomysł? Nie rozpatruj treningu jako czasowo, w sensie ile on cię zajmuje, ale ile serii na nim wykonujesz, bo to jest o wiele ważniejsze. Czy mam ciekawy temat na nowy odcinek? Wczoraj właśnie nagrałem naturalne sposoby na utrzymanie wysokiego testosteronu. Myślę, że Was zainteresuje. FBW czy split? To pytanie już było, moi drodzy, i mówię, że split, znaczy sam niby robię splita. Push-pull legs to jest rodzaj splita, tylko że on jest tak zaprogramowany, żebym każdą partię robił 2 razy. I to jest tak naprawdę jedyny wyznacznik. Czy 1 kilo masy na miesiąc to odpowiedni wynik? To wręcz bardzo dobry wynik. Ciężko, chyba że jesteś początkujący, ale ogólnie to ciężko, żeby to była czysta masa mięśniowa. O, dopierdalasz 50 osób. AJ na koksie czy nie? Nie mam pojęcia, ale jego progres też jest zastanawiający. Ogólnie jest wysyp naturali, że nie wiem, chyba się nie starali wcześniej, bo 3 lata i nagle koń. Dlatego wierzę bardziej Czerwowi, mimo że wygląda znacznie lepiej, to po prostu chodzi o to, że zbudował to po prostu przez wiele, wiele lat i widać to było, że sobie po prostu dokłada spokojnie. A gen ma kosmiczny. Ale tak jak mówię, nikomu w dupę nie zaglądam, kłuje się, nie kłuje. Dla mnie natural tak startuje w naturalnych zawodach. Badania. Nas w Sopocie nie ma żadnych badań. Nikt sobie tym nie przejmuje. Jak może zaszkodzić testosteron dla 15-latka oprócz argumentu, że za młody? No stary, twój układ hormonalny się dopiero rozwija. Jakbyś se zablokował, nie daj Boże, jego produkcję, to miałbyś przerąbane ogólnie, bo pewnych zmian już byś pewnie nie mógł odwrócić. Dorosły chłop jeszcze coś może odwrócić, każdy stopień zablokowania. Natomiast przy małolatach brak nam literatury, więc nie do końca wiadomo, ale ogólnie no nie byłoby fajnie. O boosterach testosteronu teraz gadam. Właśnie w tym odcinku, który nagrałem wczoraj. Jak się uda, to puszczę go w niedzielę. Barberowi ile płacę? To tajemnica handlowa, ale jak przyjdziesz, powołasz się na mnie, to na pewno dostaniesz z 5 zł zniżki co najmniej. Co myślę o nowym Bondzie? Nowy Bond to jest klasyczny clickbait, to znaczy ludzie myślą, że serio Czarna Laska zastąpi agenta 007. Znaczy zastąpi, ale fabularnie, to znaczy, że będzie po prostu ona pełnić jego rolę, a on później wróci i ją uratuje. Ja też pozdrawiam. Natural for life. Sorry za hałasy, ale glasa musi się świecić. U mnie fryzjer tyka wąsa, za to goli do łysa. Wiecie, do kogo to nawiązanie?
Tak jest. Ej, my tu gadu gadu, ale wy coś znowu z łapami w górę, bo jest 60 osób już, a łap w górę słabo. Jestem po długiej redukcji, wróciłem na zero kaloryczne od tygodnia, cały czas czuję głód. Czy tak powinno być? Ogólnie hormon głodu, czyli grelina, wraca bardzo długo do normy. Po redukcji niestety nie będzie tak łatwo. Co myślę o Adamie Kunickim? Spoko, spoko zajawa. Kiedy test na kanale Megabolu? Ogólnie nie testuję supli, bo nie wchodzę w żadne konszachty, zauważcie, z firmami suplementacyjnymi. Krótki romans z trekiem i tyle. Karol, białko przed czy po treningu? Nie ma to znaczenia. Białko równomiernie przez cały dzień. Czy można podesłać zdjęcie na B ocenić, czy lepiej masować, czy redukować? Dostaję takich pytań masa. I zapamiętajcie sobie, moi drodzy, to wasza sprawa i wasza decyzja, czy masować, czy redukować. Jakiś kolo z internetu, nieważne jak czekoladowy, nie może wam mówić, że rób to, rób tamto, bo wiecie, do czego to doprowadzi. Później powie co, przyprowadź swoją dziewczynę i co, przyprowadzisz? Kurczak versus indyk. Nie ma większego znaczenia. To jest mit, że kurczak jest niby taki faszerowany. Jedyny problem z kurczakiem, że ma znacznie więcej wody. Czy walę medyczne wiadra? Już żadnych nie walę wiader. Czasem jakiś joincik, ale coraz rzadziej. Trening rano czy wieczorem? Jak wolisz, ale na przykład ja nie mam takiej siły rano i dopiero tak o 14 się rozkręcam, dlatego walę później. Bo chcę jakby operować jak największym ciężarem, więc chcę, żeby to było optymalnie. Naturalne blokery DHT? Nic takiego godnego uwagi nie słyszałem, ale nie powiem, że znam temat. Na łyso sam byś się nie mógł ojebać? Mógłbym, ale nie tak dokładnie, nie tak krótko, a poza tym zaraz robimy brodę. To jest tylko, wiecie, wstęp. Mam sporą ilość obwisłej skóry po schudnięciu, 45 kg, lepiej zacząć powolną masę. Ogólnie zmartwię cię, ale jeśli ta skóra nie schodzi, to tylko i operacja i wyłącznie. Czy jedząc wszystko, ale trzymając przy tym kalorie, które mam wyliczone na redukcji, można spalić tłuszcz? Jak najbardziej można spalić tłuszcz, natomiast pytanie tylko brzmi, czy schodząc nisko zapewni wszystkie mikro, makroelementy. Najman czy bonus, za kim jestem w tej walce? No, <laughs> za widowiskiem. Ogólnie jestem za widowiskiem. Niech wygra lepszy, kurwa. Ale to jak już teraz to Najman przejebie, to ja cię kręcę.
Czy przedtreningówki są tak naprawdę potrzebne? Odsyłam do mego filmu, co jest złego w przedtreningówkach. To pozwoli ci odpowiedzieć sobie sam na to pytanie. Co na brzuch i ile razy w tygodniu? Nigdy nie zwracałem na to uwagi, ale chciałbym zacząć na porządny. No bo nie ma coś jakoś podniecać się brzuchem. Jeśli myślisz, że spalisz tłuszcz, to jesteś naiwny treningiem brzucha. Wzmacniać go trzeba jak najbardziej, ale głównie ćwiczeniami wielostawowymi. Ej, ej to do konia, tak się mówi, ale ja nie jestem jakiś, wiecie, przekulturowy, więc ci powiem, odpowiem. Dzień po puszu mięśnie pracują, a jak mam zakwasy, to jednak czuć te mięśnie, na przykład klatki, przy robieniu czegoś innego, to ignorować czy robić? No może i czuć, ale nie powinno to wpłynąć na przykład na dzień pula, to, że klatkę masz zakwaszoną. Co ma mniej cal? 100 gramów kepsa czy pizza? Zależy ile tej pizzy, ale zwykle to keps jest mniej kaloryczny. Po co z łysą pałą chodzić do fryzjera? Mordo, najpierw zakola, a poza tym to jest barber, więc zaraz tu broda będzie wyrównana. Ma się kanał na prawie 40 tysięcy subskrypcji, trzeba się prezentować. Wiadro czy lówka? Raczej wiadro, no bo trzeba... Lówka? Karol mówi, że lówka, ja wiadro, bo ja lubię filtrację jednak. Nie mogę przytyć, po jakim czasie zwiększać kalorie? Skoro dalej nie możesz przytyć, to już zwiększaj, mordo. <laughs> To przepraszam, król. Czekoladowy król. Czarny papież, tak do mnie mówcie. Że jesteś podobny do Johnny'ego Deppa podobno, to chyba zajebista ta, no. Czy nie mam problemu z zamułami po paleniu? Właśnie mam i dlatego kurwa to rzucam. Fajnie jest przez chwilę, ale na drugi dzień się czuję jak... Nie. No właśnie, zaraz będzie stówka osób oglądających. Proszę łapy w górę, proszę łapy w górę. <laughs> Piwko odpalone, robota leci, pozdro barber. No bo on już jest po godzinach i jest w ogóle wielka uprzejmość, że on mnie przyjmuje, więc po prostu nie ma z tym problemu, to jest zawodowiec. Może mi nie przetnie tętnicy, ale jakby co, to byłby w końcu materiał najpopularniejszy, kurwa. Tak jak ten raper, słyszeliście o tym raperze, co się podciął żyły na live'ie? Był taki, no, polski raper chyba.
Nie komentuję tego.
Pytają, co to za ładna ruda pani na ścianie.
Ruda Grażyna z Gdańska.
Dokładnie, ruda Grażyna z Gdańska. Czy nadmiar tłuszczu szkodzi w jakimś stopniu, trzymając odpowiednią ilość kalorii, czy tylko od nadmiaru kalorii się tyje? Tyje się od nadmiaru kalorii, ale duża ilość tłuszczy nasyconych może, powtarzam, może, ale nie musi stwarzać problem. Na przykład zwiększając stany zapalne. Szczególnie, a na pewno zaszkodzi nadmiar tłuszczy trans, czyli na przykład występujący w słodyczach.
Ej, dajcie te łapy w górę, to jest wszystko charytatywne, a wy nawet klikać nie chcecie. Tacy jesteście koledzy i koleżanki. Daniel Majewski na twoim MMA, wyszedłbym na takiego typa. Kremy na rozstępy mają sens? Jeśli rozstępy są świeże, takie zaczerwienione, to tak. Jeśli nie, to już za późno. Jak już są takie blade, to sorry, ale już tylko laser. Jeść na siłę, czy po prostu spuścić, jak się nie jest głodnym? Ja uważam, że nie ma co na siłę wpieprzać. Co lepiej na końcówce redu? Cardio czy interwały? Zależy, do ilu redukujesz, ale to, co ci lepiej idzie. Czy polecam jakąś firmę, czegoś? Maść wszystko jedno, z mocznikiem aby była. Czy golę jajka, czy przycinam? Kurwa, ciężko powiedzieć. Raz się zaciąłem na jądrach, to nie polecam. Jak zniwelować zakwasy? Trenować, trenować. Zakwasy to znak słabego wytrenowania. Czy zrezygnować z nabiału przy nadwrażliwości jelit? No jak masz z dupy jesień średniowiecza ci robi mleko, to chyba logiczne, że najlepiej zrezygnować. Obniżyć SHBG? Musiałbym, zobacz, zrób sobie pełny profil hormonalny, bo to nigdy nie jest tak, że tylko jeden hormon rozpieprza. Ale tak to idź do endokrynologa, mordo, nie radź się w takich rzeczach na YouTubie. Ojej. Dobre wariatki, już nie takie wychudzone kiedyś. Słyszałem, że podczas robienia kilku seryjek, na przykład na klatę, największy ciężar powinno się brać na ostatnie powtórzenie. Czy to prawda, czy może fake info? Nie do końca. To bardziej chodzi o to, że po prostu te jakby ostatnie powtórzenia, gdzie tych jednostek motorycznych jest werbowane jak najwięcej, robi największą robotę. Czy działam dalej z Wachem? Wachu dalej nie walczy, na razie póki co. I chyba już nie będzie takich poważnych walk, na tyle, żebym był potrzebny, tak mi się wydaje. Ile zniżki na Barbera, u Barbera na hasło siła żubra? Nie wiem, spróbuj. Ale coś tam mówię, z 5 złotych co najmniej dadzą. A to jest najlepszy barber w Krakowie, mordo. Najlepsza ilość powtórzeń serii na masę. Nie ma czegoś takiego, wszystko jest tak indywidualne. Patrz, chłop nie wybiela, kurwa, już nie będę więcej czarny. Czy sterydy to zło? Pewnie, że zło. Zależy dla kogo. Dla ludzi z zanikiem mięśni to jest tak naprawdę bardzo ważny lek. Ale tak, żeby walić, że jak teraz jest moda przed sezonem plażowym, wchodzą na cyklon, to jest dla mnie głupota. A zawodnicy to co innego. Dziękuję bardzo za miłe słowa.
Mam dietę redukcyjną, czy raz na 2 tygodnie zjem więcej kalorii, to cały efekt kalorii idzie się, cały efekt redukcji idzie się jebać? Mordy, zrozumcie. Dla ciała liczą się kalorie, tylko i aż. I tak samo liczy się średnia tych kalorii. Jak masz cały czas deficyt, nie wiem, 300 kalorii, ale w jeden dzień nagle przypierdolisz 1000 kalorii więcej, to 3 następne dni są potrzebne, nawet trochę więcej, żeby to wyrównać. Rozumiecie, o co chodzi? To po prostu i tak koniec końców się robi średnia. Dużo pracuję i mam mało czasu na dietę. Czego bardziej pilnować, białka czy kalorii? Zależy. Jak jest cel masa, to przede wszystkim białka. Jak redukcja, no to kalorie. Jaka Wisła czy Cracovia? Nie, raczej nie.
Nie.
Zero takich tematów. Piast Gliwice, tylko że oni odpadli właśnie, niestety, i to bardzo frajersko. Ej, dobra, będę kończył chyba, bo będzie tu zaraz broda robiona, to będzie mi ciężko. Wszyscy woli, kto wygrał Mister Olimpię. Nie interesuje mnie to. Będę tylko jednemu zawodnikowi kibicował na Olimpii, to się nazywa Piotr Borecki.
O nie, mi chodziło.
Ole juicy. O kur...
O, widzisz? To jest...
Mogłaby trochę poćwiczyć, ale nie jestem.
Mówiłem ci, to jest ta najlepsza! Mówiłem ci ze wszystkich, pana to. Nie?
Dobra jest.
O to mi chodziło.
Tylko nic z dołu nie pokazali, a tam może być różnie. A dla mnie pupa jest ważna, nie? Co nie, chłopaki, dziewczyny? Dobra, ej, bo ja muszę kończyć, bo musimy robić brodę. Jak wam się podobało i chcecie, żebym robił regularnie takie live'y spontan, znaczy nie będą spontan, w czwartek o 20 będziemy się spotykać, to dawajcie znać i dawaj teraz łapy w górę, poproszę. To wtedy będziemy się widywać regularnie. A póki co się żegnam, mam nadzieję, że pomogłem. Liczę, że pogadamy, jeszcze się spotkamy. Buziaczki, pa!